Hej, tutaj ja, TheSaphiraLPStv. No i sorry, że taki ekran, no ale cóż. Jest godzina 21:47 i chciałabym powiedzieć, że no <laughs> nie wiem, co gadać. No sorki, że was tak obudziłam czy coś, ale no naprawdę zrozumcie mnie, nudzi mi się. <sighs> No i jaka jestem głupia. Tu macie mój niedokończony rysunek. Obrzydliwy. Cóż. Au. No to la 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 la.
No ja rozmawiam. No. Jezu, ledwie żyję. No, jeszcze dziadek mnie wkurwia, bywa.
Jezus Maria. Ja to mam życie.
No nie, bo wiesz, matka poszła, nie wiem, gdzieś poszły, gdzieś Okocimy, świnie przywieźć, nie wiem, przywieźć, nie wiem. I tam idziesz z lasu zobacz tam na dół, są takie łąki. No, no tam jest super miejsce.
I ja to mam życie.
Tam się czuję, jakbym była, nie wiem, na wsi. Siądę sobie, kurde, tyle jest tych drzew, takich, naprawdę tam jest super u góry.
Aj, sorki, że tak nagle.
No, i tam jest naprawdę super. I tam, wiesz, my tam sobie siadam, on tak gada fajnie.
Ale... Ała!
Tak, wiesz, poszedł na balkon i ten październik kapla młodego worku.
Ale ważna sprawa trochę. No co? Ja tu nagrywam.
W środku mu wyrwał tylko.
To może zróbmy cięcie.
I on się potknął, bo się wypierdolił, rozumiesz, do domu się wpierdzielił na balkonie.
Co? A nie. Dodam to na YouTube i będzie aki.
No i się, jak zwykle nam się patrzą na niego jak gwiazd.
Hi, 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 hi. Gdzie ty jesteś, Miranda?
No, tego psa nosimy, przenosimy, zabawkę.
Au! Gdzie ona jest?
Nie no, wiesz. Dzisiaj gadałam z Edytą. Poszła do pracy na drugą zmianę, no to powiedziała ten plac, nie, no bośmy poszły, wiesz, poszłam jej kupić sklep. Potem po widzeniu na, no, popatrzył się tak głupkowato i zero odzewów.
Ała.
Zresztą ja w ogóle się do niego na weselu gdzieś w sobotę. No i że gdzieś wróciła wczoraj. I ta cała Parysowa przyszła, ta od Jacka, nie Aneta. I ona chyba coś też wypiła. A tamta jest agresywna strasznie, a ta bez picia jest bardzo agresywna.
Cześć.
Ona bez picia to jest gorsza ode mnie.
Hej.
To osoba, która by, nie wiem, gdzieś chyci nich albo mordzie nie, gdzieś ją podrapała, a ona tego Artka gdzieś trzasła tak w pysk i gdzieś po głowie go zaczęła bić, a on jej nie oddał w ogóle, nic się, wiesz, nie ten, tylko do drugą stronę poszedł, nie?
La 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 la.
Jaki był, wiesz, wypity, nie?
Nie wiem. No to ja wiem, jaka ona jest, bo ona bez bicia jest agresywna, nie? Ona jest tragedia. Ona by ci włosy wyrwała. Nie wiem, coś tam, gdzieś flaszkę, nie wiem, o co tam.
Idziemy? No.
No to daj spokój, no Boże, ludzie.
Dylan, czekaj. Co?
Masakra. No, a dzisiaj mnie baba, znaczy ja nie wiem, jak było, bo ja tylko słyszę, ja słyszę 100 tysięcy wersji różnych, nie?
Ale to ty? No. No to chodź.
Co ty, Jula, robisz?
Kiedy koniec tej głupiej historii? No czekaj, nie dokończyłam. I było tak, że wtedy mnie pocałował i pocałował mnie, ale tak długo mnie całował. No, nie wiem, jak ci to powiedzieć. Strasznie długo. On się we mnie strasznie zakochał, choć ja go pocałowałam, bo go poznałam. A on mnie tak przez chwilę pocałował, że już się wykułam. I wtedy powiedział te słowa. Dlaczego się wypchnąłeś? Bo ja nie lubię się z tobą całować. Ale jak to? Nie podobasz mi się, bo jesteś hamowaty. No i co? No i co się później stało? No i później, jakby ci to powiedzieć, uderzyłam go tak, że już poszedł sobie, odpuścił mi i wtedy... O! Idź stąd! Cham. Dobra, jak ci coś nie pasuje, to sobie pójdę. A później działo się ze mną wszystko dobrze, znalazłam koleżankę, w ogóle fajna jest. O Jezus, żałuję ci strasznie. Nie ma co przeżywać. I tak to był cham. Aha.
Dobra, to już może pójdę do swojej koleżanki. No to pa, pa, pa. Sorki, ale musiałam pogadać z koleżanką moją, bo już jej obiecałam, że jej opowiem o mnie historię 2 lata temu, więc już dobra, opowiedziałam jej, nie będzie mnie męczyć. Okej, dzięki za oglądanie. Chciałam wam powiedzieć, że mam nową przyjaciółkę, czyli... O! Mam dwie nowe przyjaciółki. Tak w sumie. Więc powitajcie oto Dianę, znaczy Lili. Ona jest moją najlepszą przyjaciółką. Mam dwie najlepsze przyjaciółki. I to jest Lili. A moją pierwszą najlepszą przyjaciółką, ona jest druga, a pierwszą moją najlepszą przyjaciółką jest
Taki do mnie.
Chelsea.
Ja sobie myślę, to chyba może być stąd po to, żeby, nie wiem, idzie na te inaczej kulki chociaż wygląda.
I taka jest fajna. Ona ma szary magnes, ała.
Widziałam, co ona robi, nie?
No, ma szary magnes.
No mówię ci, ty to byś nie wiem, co tam zrobił.
O. A Lili ma dziurkę. Ostatnio kupiłam te pet shopy. Tego kupiłam od taty, a tego od mamy.
No ja wiem, ja widziałam, oglądał, coś tam jej ona się tego czegoś tam jej obraża.
Więc dlatego mi się tak dopasowały. <laughs> Oła.
A to dziecko tu się wypchało, a jak baba tu się wypchało, to dziecko sobie widzi rodzica, to znaczy, że w tym miejscu można oszukać.
Sorki, bo trzymam to pod pudełkiem. Taki o! No i ja tutaj
Przesiedziałam na ławce obok, za siatką i patrzyłam, a Jula... Także daj spokój.
głupota.
No. Jula jest taka, że ona już tam nie pójdzie.
No jakby wam to powiedzieć. Dobra, mam nowe przyjaciółki, no i Miranda, Miranda!
Bo się zagotowała. Bo ja wiesz, ja go chciałam tylko tyle, że jakiś serial,
No, co chcesz? No bo chciałam bym ci powiedzieć, że mam nową wiadomość.
jak ludzi śmie...
Co? Au. Stój. O dobra. Wiesz o tym, że do naszego miasta doszła nowa osoba, która jest piosenkarką?
No żeby opisać, nie?
Co? I to jest twoja najlepsza Stacy Star.
Mówię, co ty wiesz?
O ja cię. I właśnie tu ze mną przyszła.
Takie coś.
Co? Skąd ją znasz? <laughs> Nie gadaj, nie pogaduszki, ani nie wiesz.
To musiałabym iść gdzieś w dniu i lepiej potem gdzieś tam, wiesz, to pewnie mi gdzieś tam kogoś raz to najlepiej, bo tak to każdy sobie może gadać, wiesz, o co chodzi.
Tylko zobacz ją na żywo, a nie na tablecie. I odsuń się. Ach, Stacy, możesz wchodzić.
To się tak nie wytłumaczy.
No weź mnie, a.
No ale
To ja pójdę tak.
to co, gdzie pójdę?
Tutaj.
Do Siemachy i to zgłoszę. To ci powiem, chłopie.
Hej!
Co ty,
Dzień dobry.
ona stoi, wiesz, jak ona stała grzecznie.
Jezus Maria, dzień dobry.
Wiesz, jak ona to tak nogą tu tupie i ręce trzyma do tyłu, tak wiesz, stoi taka, no taka normalna, nie wkurza się, ona nie jest takim dzieckiem.
Ty jesteś piosenkarką? Tak. O Jezus, tak bardzo, bardzo, bardzo dziękuję ci za piosenki.
To się na mama wepcha i
Okej.
ja, że Jula jest taki harpaga, że tam, wiesz, kopnie jakieś dziecko i wejdzie, wiesz, jak są inne dzieci, nie? Że się nie przejmują i tak dalej, a Jula taka nie jest, co zrobić.
Dobra, a może już wyłączę kamerę? No to wyłącz.
No a po mnie to co no?
Dobra, tylko jak to się wyłącza? Jezus, nie mogę się doczekać, jak obejrzę ten film z moją idolką.
Co? A co dzisiaj gdzieś tam byś przyglądać, nie?
Czekaj, przedstaw się.
Tylko się śmiała, bo mi tak, wiesz, wiatr wiał w brzuch, nie?
Hej, jestem Stacy Star.
I zaczął cząsnąć, Boże, część, nie?
A nazywam się...
No cząść udem, dobra, brzuch, nie?
No, jestem na YouTube Stacy Star, a tak naprawdę, no, jakby mam to powiedzieć, mam na imię Jessica Star, tylko zmieniłam imię, żeby, wiecie, nie czepiali się mnie wszyscy.
I zasypiał taki śmieszny, że masakra. A Sara bała się. Ja dzisiaj byłam tyle na polu, że chyba dawno nie byłam tyle na polu. Co ty, Jula, wiesz, se siądziemy, nie?
No to dobra, no to ja już włączę kamerę, czekaj.
Tak się nauczyć. To mam przynajmniej, wiesz, radość idę z Julą na pole, nie mam tego ania.
Dobra, to papatki, do następnego odcinka.